Cześć, z tej strony Łukasz z bloga wulkanista.pl. Zapraszam do odwiedzenia mojego bloga www.wulkanista.pl. Znajdziecie tam wszystko, co dotyczy opon, testy, opinie, recenzje, opisy modeli, moje propozycje i wiele, wiele innych rzeczy. Dzisiaj pokażę Wam UltraGripa Performance Plus. Jest to opona, która na rynku pojawiła się w 2019 roku. Zastąpiła model UltraGrip Performance Gen 1. Ten egzemplarz akurat mam w rozmiarze 245 35 R19. Sam model UltraGrip Performance Plus dostępny jest w ponad 100 rozmiarach na felgi od 15 do 22 cali, a sam bieżnik UltraGrip Performance Plus został stworzony z myślą o właścicielach aut o dużej mocy silnika. Podobnie jak wczoraj prezentowany Continental TS 850P, czy TS 860S, czy Nokian WR Snowproof P. Są to akurat modele przeznaczone do aut, które mają powyżej 150 koni, powyżej 200 koni, nie do jakiejś Toyoty Yaris czy jakiegoś małego autka, Fiata Punto, czy auta typowo miejskiego. Jeżeli macie takie auto, to sobie polecam odwiedzić akurat w gamie Goodyeara UltraGrip 9 Plus, taki model. Więc wracając do tej opony, mamy tutaj oponę kierunkową. Przyjrzyjmy się bieżnikowi, jak ponacinane głęboko są te lamele. O, środkowy lamel jest nacięty głębiej, mniej więcej do połowy bieżnika. Tutaj to widzimy, gdzie tutaj to jest ten palec tu. Ten środkowy lamel do połowy, zewnętrzne lamele ponacinane są trochę płyciej i tak tutaj z wszystkimi tymi kostkami wygląda. Ocena na etykiecie unijnej, hamowanie opony na mokrej nawierzchni, ocena B. Spalanie paliwa, ocena C, hamowanie, głośność opony przy prędkości 80 km na godzinę, to jest hałas zewnętrzny 72 dB. Opona w testach opon zarówno w tym roku, jak i w zeszłym roku w Audaku i w Autobildzie zazwyczaj mieściła się w pierwszej trójce, w zależności od rozmiaru. Raz był UltraGrip Performance Plus zwycięzcą tego testu, raz zajął drugie miejsce, raz trzecie miejsce. Testowane były opony o średnicy 17, 18, 19 cali. Tutaj mamy taki płatek śniegu, jeżeli on zniknie nam, to znaczy, że producent zaleca wymianę opony na nową. On będzie widoczny do momentu osiągnięcia 4 mm głębokości bieżnika. Tutaj mamy informację o tym, że opona jest kierunkowa i w tym kierunku będzie się obracać. Tutaj mamy kraj produkcji opony, jest to Luksemburg. Nazwa modelu UltraGrip Performance Plus. Data produkcji 35 tydzień 2020 roku.
I mamy tutaj też informację o tym, że opona posiada rant ochronny na felgę. Zaraz Wam pokażę. O, Rim Protector. Jest to ten taki kawałek wystający gumy. Tutaj wchodzi felga i ona po prostu przy dojrzeniu do krawężnika nie będzie się rysowała. Profil jest akurat nie za wielki, ale pokazuję Wam, jak wygląda ściana boczna tej opony. Jest dosyć, dosyć wytrzymała, tak mi się wydaje. Jest dosyć, dosyć twarda. Co tutaj jeszcze mogę Wam powiedzieć o tej oponie? Głębokość bieżnika sobie też sprawdziłem. Przy tym profilu 35 i szerokości 245 mamy głębokość troszkę ponad 8 mm. To jest głębokość tej opony. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące UltraGrip Performance Plus, to piszcie w komentarzach. Jeżeli film Wam się podobał i chcecie więcej takich filmików, dajcie lajka, subujcie kanał. Tak jak wspomniałem, na wulkanista.pl i pod spodem, pod tym filmem umieszczę linka do bloga. Możecie sobie poczytać więcej informacji na temat tego modelu, sprawdzić, jakie są ceny rynkowe, gdzie kupić te opony najtaniej, jak wychodzi ona w testach opon. Wszystko tam powinniście znaleźć. Za dzisiaj Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!